Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony MrQuelux, a to jest kolejny vlog na moim kanale, tym razem poświęcony eventowi, a mianowicie FALKON 2014. Jest to już 15. edycja Falkonu, który odbędzie się od 7 do 10 listopada na targach Lublin w Lublinie, także wszystkich zapraszam bardzo serdecznie, będę wszystkie 4 dni. I cóż będzie na Falkonie? Widzieliście pewnie moje wcześniejsze relacje, jeśli nie, to zapraszam was bardzo serdecznie, były beznadziejne, w tym roku będzie bardzo dobrze, bo wszystko zostało przemyślane, no i oczywiście mam porządny sprzęt w końcu do nagrywania. A więc co znajdziecie na Falkonie tegorocznym? Podam wam kilka przykładów, żeby po prostu nie robić z tego filmiku bardzo długiego materiału, a mianowicie tylko taki krótki, informacyjny. A więc co znajdziecie na Falkonie? Na pewno dużo wystawców, gdzie będziecie mogli kupić figurki, koszulki, plakaty, przypinki, dużo różnych rzeczy, naprawdę, ubrania nawet będą, więc będzie kupę rzeczy, które możecie kupić. Dodatkowo będą ciekawe prelekcje, które czas prelekcji jest zapełniony przez cały okres konwentu, więc możecie naprawdę wybrać sobie dosyć sporą ilość tych wykładów, prelekcji. Kolejną rzeczą to będą turnieje z gier, a mianowicie LOL i Hearthstone. Tak mam na karteczce tutaj, żebym nie zapomniał niektórych rzeczy. LOL i Hearthstone, turniej, który chyba już zakończone zostały zapisy, ale jak najbardziej będziecie mogli siąść sobie, obejrzeć, bo będą na pewno, tak jak w tamtym roku, wyświetlane na projektorze. Kolejną rzeczą będą koncerty. W tamtym roku, o ile pamiętam, było kilka zespołów, które były grane. W tym roku nie wiem dokładnie, ile będą i jakie będą. Wiem na pewno, że będzie mój znany i lubiany zespół Fedora, który też jest z Lublina i gra tam jeden z moich znajomych w zespole, więc cóż, zapraszam Was jak najbardziej na koncert. Chyba jest o 21 w piątek, ale nie jestem pewien, czyli 7 listopada, ale nie jestem dokładnie pewien. Wiem, że na pewno w piątek, ale godzinę mogę się mylić, czy 21, czy 22, nie jestem pewien. Kolejną rzeczą będą panele dyskusyjne, na których będzie można porozmawiać na właśnie dany temat, jaka będzie na przykład, no nie wiem, nawiązane coś do czegoś, jakiegoś filmu, serialu, czy anime, czy czegokolwiek. Bo jak wiecie, FALKON to jest konwent fantastyki. Kolejna rzecz to będą spotkania autorskie. Jest wielu autorów książek, którzy będą pojawił się na Falkonie, w tym na przykład Andrzej Pilipiuk, którego ja wam polecałem jakiś czas temu czytać książeczkę jedną. Także cóż, zapraszam was bardzo serdecznie właśnie na też spotkania autorskie, bo można ciekawych rzeczy się dowiedzieć, no i ludzie też mają pytania do różnych autorów, także wszystko zobaczycie sobie, co tam i kto jest. Kolejną rzeczą to konkursy cosplay. Cosplaye są chyba, to już będzie drugi raz, kiedy będzie konkurs cosplay, o ile nie trzeci. Nie jestem pewien, czy na targach Lublin, jak było pierwszy raz, był konkurs cosplay.
Nie pamiętam dokładnie, więc teraz wam nie mogę o tym niestety powiedzieć, ale na pewno w tym roku też będzie konkurs cosplay, jak i w tamtym roku, także zachęcam was bardzo serdecznie i będą na pewno materiały związane z pytaniami właśnie do cosplayerów. Jeśli macie jakieś w tej chwili pytania, które chcielibyście zobaczyć lub materiały, które chcielibyście zobaczyć z Falkonu, bo możliwe, że was nie będzie, piszcie w komentarzach, ja postaram się zrealizować. Z tego co wiem, na pewno będzie osoba z wideoprezentację, a mianowicie Ator. Nie wiem, czy mi łapie fokusa kamerka na mnie cały czas. No nic, jestem na autofokusie, także przepraszam. Także cóż, będzie wiele atrakcji, oczywiście jeszcze wiele, wiele więcej. Ja po prostu zapisałem sobie na tej kartce jedne z ważniejszych informacji, które mnie najbardziej interesują. Oczywiście linki do całego konwentu macie w opisie, jak i do całego planu wydarzeń, co będzie się znajdowało na Falkonie. Na pewno wiem też, że będzie jak zwykle Fire Show, na który was zapraszam i jednocześnie na 100% macie to, że będzie filmik z tego Fire Show. Także cóż, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że spotkamy się na Falkonie i że wy też przybędziecie na Falkon. Także cóż, zapraszam was jeszcze raz ponownie, linki oczywiście macie wszystkie w opisie, także cóż, do zobaczenia do piątku.